Cześć, siemanko wszystkim, ja jestem Dev, a to jest gra, którą bardzo często ostatnio się spotyka na polskim YouTubie. Jest to gra, która nazywa się 60 sekund, czyli mamy 60 sekund na to, żeby pozbierać żarcie, wodę i tak dalej, co pozwoli nam jak najdłużej przeżyć w schronie, do którego mamy się schować w czasie tych 60 sekund. Musimy pozbierać rodzinę, napoje, żarcie, słoiki, broń oraz wszystkie inne itemy, które będą leżały w domu, które pozwolą nam jak najdłużej przeżyć. No więc, jako na początek zróbmy sobie po prostu szkolenie. Sprawdźmy, jak to wszystko wyjdzie. Ok, więc tak ta gierka wygląda. Patrzcie, wchodzimy sobie tutaj. Apteczka, ok. Tutaj za chwilkę będą się pojawiały komendy. Szkolenie jest bardziej dla was, żebyście mniej więcej wiedzieli, o co chodzi w tej grze, żebyście później się pogubili. Patrzcie, jesteśmy w domu. Każdy członek rodziny jest rozlany są porozwalani po innych częściach pokoi. Tu mam broń na przykład. Możemy sobie wziąć broń. What the fuck. Możemy sobie wziąć? Nie musimy. Okej, wszystko rozdupcam, spoko. I do kolejnego żółtego. Yeah. Tak wygląda samouczek. Nice. Znajdź Timmy'ego. Timmy! Timmy, where are you? Timmy, come on! Timmy, nie chowaj się! Timmy, stary, gdzieś ty siedział? Gdzieś ty zabunkrował? Boże, ta spasiona córka dmucha w ten. Chyba gdzieś tu będzie, bo go nie widziałem nigdzie indziej. What the fuck, jak mogę Timmy'ego nie widzieć? To się chyba coś zbugowało, bo gdzie on może być, jak nie tutaj? Timmy. Synu. Tu siedzi. Wariat, a ja myślałem, że to jakiś kurde Pinokio. Albo inny. Biorę Timiego. Rodzina jest najważniejsza. Zbierz Timiego, trafi on do twojego czegoś tam. I o to chodzi. I o to chodzi. Pomyśl też, że reszcie rodziny albo nie. Decyzja należy do ciebie. No ty już nie wejdziesz, za tłusta jesteś. Ty mi półtorej miejsca zaledwie zajmuje, więc jeszcze matkę zdążymy chyba wziąć. Matka, ile bierzesz? Znajdź i zabierz oznaczoną puszkę zupy. Zupa. Kurwa, wszystko rozdupca. Perfidny ham. Gdzie to jest oznaczone, jak ja tego nie widzę? Tu jest, dobra, widzę. Co za mądry człowiek trzyma zupę w wannie, nie? Na pewno nikt z nich. Zupa doskonały wybór. Taka puszka to coś tam nie zdąży przeżyć. Żaden amerykański schron nie odbędzie się bez zapasu wody. Zdobądź butelkę. Okej. Oczywiste oczywistości. Mam za to inny problem. Jaki problem mamy? Na razie możesz mieć ograniczoną ilość przedmiotów i z każdym z nich coś waży. Nim zabierzesz kolejne, musisz zrzucić do schronu te, które masz w rękach. Open the fucking schron. Otwórz go.
Bardzo chętnie bym się ukrył w tym schronie i bardzo chętnie bym wrzucił te wszystkie itemy, jak on jest zamknięty. Dobra. Dawaj, spaślaku. Okej, to bo kurde, tutaj takie oczywiste oczywistości mówię w tym tutorialu, więc może przejdźmy po prostu, przejdźmy do rzeczy porządnych, czyli po prostu zróbmy sobie test w 60 sekund. Jak mi pójdzie? Zobaczymy, nowa gra. Oczywiście na początku na łatwym. Jeśli chcielibyście więcej 60 sekund na moim kanale, pamiętajcie o łapce w górę. Rozpocznij. O kurde, zaraz kichnę, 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 czuję to. Nie kichnę, dobra. Fałszywy alarm, ale... A może jednak kichnę? Dobra, już mam szybką akcję. Dawaj te 60 sekund, rozglądnijmy się. Tu jest latarka i wszystko, i broń. Dobra, i żona. Come on. Dobra, rozgrzejmy ręce, szybkie rozciąganko, bo czas już się zbliża do końca. Dawaj. Raz, dwa, trzy. Pyk. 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 Leć. Ciepnij tutaj. Tak jest, brawo. Później bierzemy broń. Bierzemy latarkę. No, nie ma miejsca. Szybko, szybko, szybko. 25 sekund minęło. Come on. Ciepnij tam. Come on, come on, come on, come on, come on. Tego cielaczka już nie weźmiemy, za gruba jest. Żona. Żeby było kogo popychać. Come on, come on. Czemu ja nie wziąłem latarki? Wcześniej. Okej. Kurde, 15 sekund zostało zaledwie. 15 sekund, nie wziąłem zupy. Shit happens. Oh my god, zupa. Zupa, pieprzy się reszta rodziny, pieprzy się. Shit, nie, nie z tej strony. Shit, come on, come on, come on. Lecę, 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 lecę. Moje dzieci zginęły. Dzieci zginęły, ale wziąłem żonę, czyli możemy spłodzić nowe. Możemy spłodzić nowe. To jest kurde dobre, bo z dziećmi raczej by się nie udało. No niestety. Dzień pierwszy. Mamy raz, dwa, pięć butelek wody. Broń, latarkę i zupę. Tylko nasza dwójka ocalała. Nie mieliśmy dużo dość czasu, by złapać dzieciaki. Ale to są na pewno ćwiczenia, a im nic nie jest, prawda? Półki w naszym schronie są pełne... Półki w naszym schronie są pełne puszek. W schronie są pełne puszek? What the fuck? Będziemy jeść z puszek, będziemy spać na puszkach, a nawet rozmawiać z puszkami. Niektórzy z nas już to robią. Spory zapas wody powinien starczyć nam na ładnych parę dni, ładnych parę dni, przy odrobinie szczęścia dłużej. Okej. Nie, na razie nie potrzebujecie wody. Wydawało mi się, że wybuchy atomowe powinien wystarczyć do ugaszenia wszelkich tragedii sporów. Jednak gdy przyszłość nie maluje się w pięknych kolorach i pozostaje nam wpatrywanie się w nagie ściany, niewiele potrzeba, by zacząć kłótnię. Właśnie to się stało.
Kurde, te czcionki są tak gówniane, że ciężko, też łatwo pomylić T z E na przykład. Przestaliśmy się kłócić, ale no jak długo. Dolores od rana ma dobry nastrój. Ted ceni sobie spokój, ciszę go ciche poranki. Cieszą go ciche poranki, what the fuck. Tak jak dzisiejsze. Spoko. Na razie nie potrzebujecie nic. Ted jest gotów stawić czoła pustkowiu. Dolores jest pewna, że poradzi sobie na zewnątrz. Czy powinniśmy przygotować się na jutro ekspedycję? Nie. Dzień trzeci. Czemu słuchacie radia, jak ja nie mam radia? Nic a nic. Może jeśli bardzo się postaramy, uda nam się posłuchać sąsiadów w ich stronie. Podsłuchać? Posłuchać sąsiadów w ich stronie. Jeśli jest coś, czego potrzebuje Dolores, na pewno jest to woda. Ted jest bardzo spragniony. Okej, to. Czyli macie wodę. Ale nie za dużo. Nie pijcie tyle. Wydało się, że wybuchy... Przecież to już było. Oh my god. Czemu się zbugował dialog? Dzień czwarty. Dzień czwarty. Przestaliśmy się kłócić, ale na jak długo? Dolores trzyma się dzielne, ale na jak dużo można w tak klaustrofobicznym bunkrze? Co nowego? Nic specjalnego, przynajmniej tak twierdzi Ted. Okej. Dobra. Planowaliśmy wycieczkę nad wodospad Niagara. Obejrzeliśmy te piękne siklawy. Nie spodziewaliśmy się jednak naszego własnego wodospadu w schronie. Wygląda na to, że pękła chyba połowa rur, a woda wylewa się prosto do bunkru. Musimy ratować nasze rzeczy. Gdzie jest ta woda? Dzień piąty. Gdzie jest ta woda? Wszystko się wylewa, a tutaj kurde nic nie ma. Pozdro 600. Woda wydarła się wszędzie i zniszczyła wszystko. Może nie zupełnie wszystko, ale wygląda to dość marnie i chętnie zadzwonilibyśmy po ekipę sprzątającą. Niestety, w czasach apokalipsy ciężko znaleźć dobrą ekipę sprzątaczy. Wygląda na to, że musimy sami wszystko ogarnąć. Dolores trzymała się dzielnie, na ile można tak klaustrofobicznym bunkrze. Dobra, wszystko się buguje. Okej. Czegoś tu brakuje. Pomyślmy, hałas wentylatora jest. Dziwne, hałasy dochodzą z rur są. Piekielne zawodzenie z zewnątrz jest. No tak, Dolores się nie odzywa. Może trzeba do niej zagadać i dowiedzieć się, o co chodzi. Tak zróbmy. Dzień szósty.
Dorys trochę odetchnęła po szczerym T, T, A, T, T. Ma się znacznie lepiej. Na pewno mamy gdzieś jeszcze wodę. Dolores powinna się ją dostać. Dobra. Macie drugą połówkę butelki. Gdybyśmy tylko mogli stąd odejść, zrobiliśmy to bez wahania. Przesiadywanie w tym pustym bunkrze z ograniczonymi zapasami może nas doprowadzić tylko na skraj szaleństwa. Dzień siódmy, czyli już tydzień siedzimy w bunkrze. No i ciekawe. Mamy szczerą nadzieję, że już niebawem będziemy mogli opuścić ten schron. Dorys zachowuje spokój pomimo ciężkiej sytuacji. A, wszystko to samo cały czas. Macie żarcia trochę. Okej. Dzień ósmy. Czyli jest nieźle póki co. Hazard to paskudny zwyczaj. Jaki to przykład dla dzieci? Zapasy są nam potrzebne. Jakich dzieci? Przecież my nie mamy dzieci już. Zapasy są nam potrzebne, ale nie będziemy ich zdobywać w taki sposób. Już raczej woleliśmy kogoś obrabować. Wysłaliśmy tego kanciarza na drzewo. Dolores nie wydaje się zatroskana. Kto rano wstaje, temu wuj sam daje. Mhm. Chyba do pysia. Nie, jeszcze za wcześnie jest chyba, żeby wysłać kogokolwiek na spedycję. Przez zbyt długie przebywanie w tym mrocznym schronie tracimy chyba rachubę czasu, nie jesteśmy w stanie. Kiedy jest dzień, a kiedy noc. Mamy problemy ze snem, nasze wnętrze zegary są kompletnie rozregulowane. A te okropne żarówki na pewno nie pomagają. Szkoda, że nie możemy ich wymienić. Musimy coś z tym zrobić. No chyba cię powaliła. Nie będę takich pierdół leczył. Dzień dziewiąty. No. Dzielnie ignorując nasze objawy, próbowaliśmy zdrzemnąć się godzinę czy dwie. Nic z tego, jesteśmy jeszcze bardziej zmęczeni niż przedtem, a jest mnóstwo innych problemów, z którymi musimy się zmierzyć. Miejmy tylko nadzieję, że nasze przeraźliwe ziewanie wystarczy, by odstraszyć bandytów i uchronić nas przed chorobą popromienną. Dolores po prostu chciałaby trochę wody. Dolores jest naprawdę zmęczona. Ej, przecież ja wziąłem broń, to czemu jej tu nie ma? Czy jest? Macie. Trochę wody. Może... To nie opuści schron w takim stanie. Oh shit. Umierają mi tutaj moje ziomy. Mile wspomnienia miłymi wspomnieniami, ale musimy być gotowi zmierzyć się ze surową rzeczywistością świata.
Trzeba będzie chyba uleczyć za chwilę. Dzień 11 już. Jeśli chcemy być na bieżąco z awaryjnymi transmisjami, musimy korzystać z radia. Alternatywą, ciekawe z jakiego radia, przecież nie wziąłem radia. Wtedy powierzchni w nadziei, że ktoś wyjdzie zza rogu i nas uratuje. Pierwszą opcją wydaje się być bardziej racjonalna. Macie ostatnią połówkę zupy. Znaczy ostatnią, jeszcze zostały dwie puszki. Alarm! Przed schronem zgromadził się gang strażaków. To znaczy, że ubrani jak strażacy dobijają się do drzwi i żądają wydania naszych zapasów. Grożą, że jeśli nie porządkujemy się, to wykurzą nas ogniem. Wygląda na to, że obowiązki strażników uległy jakimś zmianom. Co robimy? Strzelamy w frajerów. Dzień 12. Wystarczyło kilka strzałów, aby to towarzystwo się rozbierzchło. Co się jednak stanie, gdy następnym razem zabraknie nam amunicji lub zatnie się karabin? Miejmy nadzieję, że do tego nie dojdzie, bo naszą ostatnią linią obrony mogą być wówczas noże i widelce. Ted jest bardzo spragniony. A proszę, napijcie się. Ciężko jest być tu pod ziemią, mieszkać tu, cieszymy się z tym, co mamy, bo inaczej. Bo inaczej będzie lipa. Ale naprawdę monotonne to musi być siedzenie w takiej bunkrze. Bo inaczej nasze martwe ciała znajdą się w jakimś rowie na pustkowiach. Nie jesteśmy entuzjastami takiego scenariusza. Dzień jak co dzień, dolar jest w porządku. Nie, na razie nie jecie ani nie pijecie. Bardzo chętnie bym zaczerpnął informacje ze świata, ale jednak. Radio zostało w domu. Dzień 14. Niewiedza to było błogosławieństwo. Kolejny dzień bez najnowszych nowin, informacji raczej nas nie zabije. Na razie nic nie potrzebuję, spoko. Nic nie mogę zrobić. Shit happens. Dzień 15. O kurde, jak oni wyglądają już. Oh my god, jak zombie. Świat się skończył. Kto by się przejmował prysznicem? Możemy się przyzwyczaić, nie może być chyba zbyt trudne. Będziemy jak na biwaku. Będzie. Och nie. Ten smród jest nie do zniesienia, żeby tylko nie zmiotać. Nie. Resztę strony pokrywają podejrzane wyglądające plamy.
Ej, mogę tylko uratować jedną osobę. Kogo bierzemy? Lipa. Nie wiem, kogo uratować. Dolores jest chyba bardzo chora. Więc dajmy jej tę apteczkę. Może wyzdrowieje teraz. O, Dolores już zdrowa. Kurde, Ted coraz gorzej wygląda. Jeśli chcemy być na bieżąco z awaryjnymi transmisjami, o, to już było. Bardzo chętnie by ci dała apteczkę, ale no niestety. Kurde, no nie mogę nikogo wysłać na spedycję. I się nic nie zdobędziemy. Będziemy umierać powoli w tym schronie. Dzień 17. Kurde, Ted już naprawdę solidnie się zniszczył. Miło wspomniałem, wspomniałem, musimy być gotowi na zmierzyć się z którą... A. Kurde, tak się dublują te teksty, że to jest masakra. Kończymy właśnie obiad, o ile można tak nazwać, gdy usłyszeliśmy pukanie do drzwi. Pukanie handlarza poszukującego amunicji. Co robimy? Nie ma amunicji, więc lipa. Nieznajomy był wyraźnie rozczarowany, ale to nie nasze zmartwienie. Koniec świata to najważniejsze na przyzwyczajenie się do tego, jak pełne rozczarowanie jest życie. Oboje umierają, więc jest lipa, nikogo nie wyśle na spedycję. Jeśli macie jakieś wskazówki do mnie, jak grać, czy coś w tym stylu, napiszcie komentarz, na pewno przeczytam. I postaram się jakoś, kurde, lepiej zagrać, bo chyba nie dam sobie rady, jak po prostu przeżyć tego wszystkiego. Nuda naprawdę może dać się we znaki, gdy siedzi się w takim odizolowanym schronie. Jej nadmiar może prowadzić do bardzo nieciekawych miejsc, naprawdę. Dolores zamiast być źródłem rozsądku i opanowania wywołuje niepotrzebnie kłótnie. Fakt, że została nam tylko jedna puszka zupy, zdaje się wyprowadzać się z równowagi. Teraz wszyscy skaczemy sobie do gardeł, spierając się o to, czy jak rozdzielić między sobą tę nieszczęsną puszkę. Czy powinniśmy wszyscy się najeść i tym samym wyczerpać resztki naszych zapasów? Być może Dolores okaże się otwarta na racjonalną dyskusję i uda nam się przekonać, byśmy zachowali to, co nam zostało na czarną godzinę. Tak, spróbujmy to zrobić. Dzień 20. Dolores miała rację, powinniśmy podzielić się jedzeniem i tak właśnie zrobiliśmy. Wydała się być zadowolona, nie mieliśmy serca jej powiedzieć, że jej zupa była przeterminowana od 2 lat. <laughs> Dobra, macie jeszcze butelkę wody?
Lipa jest. Chyba po 23, czwartym dniu gdzieś przekręca mi się. Albo wciąż będziemy siedzieć na tyłkach w tym małym, żałosnym bunkrze, albo możemy zacząć snuć plany o wydostaniu się z tego radioaktywnego pustkowia. Kto by pomyślał, że czerwoni tak zrujnują naszą uroczą okolicę. Co mogliśmy tu zrobić? Oczywiście mamy na myśli ucieczkę na a nie rujnowanie. Z pewnością istnieje ktoś, kto jest w stanie nam pomóc. Będziemy czujni. Okej, trzeci tydzień siedzenia w tym bunkrze. Zostało nam dwie butelki wody i zaledwie puszkę żarcia. Jeden z regałów w naszym schronie trochę się chwiał, więc przesunęliśmy go na trochę mniej. W trakcie przemowy okazał się sekretne drzwi. Dokąd prowadzą, nie mamy pojęcia. Latarkę bierz. Dzień 22. Najlepsze jest to, że tu woda się wlewa, szafki się przesuwają, a jednak wszystko stoi tak jak stało. Pomimo przeprowadzonej bardzo szczegółowej inspekcji każdego możliwego kąta w nowym pomieszczeniu nie znaleźliśmy nic wartego uwagi. Okej. Alarm. Przed schronem zgromadził się gang strażaków. Przecież to już było. Gang strażaków atakuje po raz drugi. Kurde, Dolores coraz lepiej wygląda. Wcześniej była taka brudna, teraz umyta. Dolores jest wypoczęta, o. To jest bardzo spragnione, trudne życie w bunkrze odsiada się na swoją piętno. Okej. Macie, napijcie się jeszcze wody. O, Dolores pójdzie na ekspedycję. Być może nie jest to czas i miejsce na snucie planów na przyszłość, ale nie możemy się powstrzymać. Wciąż zastanawiam się, co można zrobić w obliczu tak koszmarnej sytuacji. Czy nasz dom wciąż stoi? Czy może czas czeka nas przeprowadzka do jakiejś zapyziałej dziury jak Toronto? Dzień 24. Dolores już wróciła? Snucie długofalowych planów to zazwyczaj nie głupi pomysł, ale w tym momencie bardziej interesuje nas to, że woda. Wodę na razie wam nie trzeba. Tylko wysyłam ekspedycję Dolores oczywiście. Bye bye, baby. Wróć z żarciem. Ten kurde obraz nędzy naprawdę rozpaczy. Masz. Zjedz sobie puszkę. I wody się napij. Dzień 26, kurde, to i tak już prawie miesiąc przeżyłem. O, patrzcie, coraz lepiej wygląda.
What the fuck? Ostatni kęs puszki. Nie istnieje coś takiego jak odpowiednia chwila, by wyjść na spacer po radioaktywnych pustkowach, ale wygląda na to, że będziemy to dość popularną rozrywką w tym momencie, w tym nowym świecie. Lepiej więc jak najszybciej się do tego przyzwyczaić. W związku z tym zaplanowaliśmy taką wycieczkę na zewnątrz, gdy tylko uchyliliśmy drzwi z mroku, dobiegło nas warczenie jakiegoś kreatury. Mieliśmy tylko moment, by zdecydować, co zrobić. Strzelaj do frajera. Teddy już, kurde, jaki zniszczony narkoman. Szybki strzał z karabinu wystarczył, by przegonić, a być może ubić stworzenie, które czaiło się do nas w ciemnościach. Stwór już nie wrócił. Dobra. Dolores, kiedy ty wrócisz? O ile w ogóle wrócisz. Dobra, teraz bez niczego. Jedna z ścian przerasta jakieś dziwaczne grzyby. Perspektywa głodu nie jest najlepszym żartem, więc może gryz lub dwa z tych grzybaków to nie taki zły pomysł. Czy to twoje? Nie, lepiej nie. O, Dolores wróciła. Oboje jacyś zniszczeni. Niezależnie od tego, jak bardzo jesteśmy głodni, są pewne rzeczy, których nie da się włożyć do ust. Pleśń rosnąca na ścianach to jedna z nich. Bardzo ucieszyliśmy się, gdy Dolores bezpiecznie wróciła z pustkowia. Port znajduje się spory kawał drogi od naszego domu, ale wiedzieliśmy, że w pobliżu wciąż stoi magazyn, w którym przed wybuchem przechowywano wartościowe przedmioty. Zdecydowaliśmy się zajrzeć do niego. Woda była dosłownie wszędzie, a znalezienie pustej butelki nie stanowiło większego problemu. Rzecz w tym, że zebrana woda smakowała jakby słono. Kurde, mamy tylko wodę. Już nie mam w ogóle żarcia. Ale bieda. Dzień 30. Smucie długofalowych planów. Dobra, też było. Ale fajnie, że coś przyniosło w ogóle. What? Dolores mi zmarła. Oh no. Dolores odważnie stawia czoło głodowi. Jedzenie jest jednak nałogiem, z którym trudno zerwać. Dłużej już nie mogła wytrzymać. Jak chcemy być na bieżąco... O. RIP. Dolores.
Dzień 32. He, już kurde z ręką rozmawia. Dobry ziomal. Szkoda, że nie mieliśmy tego sprayu lekkiej domowej roboty. Są najdroższe. Najzdrowsze. Pij wodę. Nic innego nie stało. Pająki zdają się myśleć, że mają takie same prawa do tego schronu co my. Są absolutnie wszędzie i nie wyglądają na to, by się nas bały. Czas to zmienić. Dość pająków w naszej zupełnie dziękuję bardzo. Koniec. Umarłem, kurde. Przeżyłem miesiąc. Bez jedzenia nie da się przetrwać w nieskończoność. Ted był silny, ale zmógł go głód. Dobra książka może rozwiązać większość życiowych problemów, między innymi tych związanych z pająkami. Kilka celnych uderzeń i nagle każdy pająk empirycznie poznaje definicję słowa dziesiątkowanie. Gdy ganialiśmy za tymi wrednymi pająkami, przypadkiem znaleźliśmy zagubioną wszędzie puszkę zupy. To było udane. Wow. 33 dni to i tak nie jest zły. I tak nie jest, kurde, zły wynik jak na pierwszą grę. Więc oczywiście, jeśli byście chcieli więcej, 60 sekund, zostawcie łapkę w górę. No, 60, kurde, 33 dni to już mogłem powoli, nie wiem ile trzeba dni, żeby przeżyć to. Ale mogliśmy dać radę to jakoś ugrać. Także pamiętajcie o tym, żeby zostawić łapkę w górę, więc dzięki za uwagę, trzymajcie się i elo!